Jeśli w przeciągu 5 sekund nie zostawisz suba i łapki w górę pod tym filmem, to już zawsze będziesz w żółtej drużynie. Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. Ci, co mnie nie znają, nazywam się Tomala i streamuję i tworzę content głównie z Fortnite'a, ale z racji tego, że ostatnio pojawił się Fall Guys i zacząłem w niego grać, postanowiłem, że zacznę robić odcinki związane z Fall Guysem i będą to różne poradniki, czy tam jakieś gameplaye, zobaczymy, jak to wyjdzie. Na początek zaczynamy sobie od poradnika. I tutaj od razu do Was prośba, napiszcie proszę w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale z Fall Guysa, czy na przykład mojego pierwszego wina, czy jakieś inne gierki, czy jakieś śmieszne highlightsy, czy coś. I na pewno coś ciekawego pojawi się na tym kanale. Dobra, nie przedłużam i zapraszam do odcinka. Przechodząc mapkę Fake Doors, pewnie nieraz spotkaliście się z graczami, którzy biegną sobie po prostu do przodu i przez każde drzwi przeskakują, tak jakby wiedzieli, które drzwi są prawdziwe. I dzisiaj pokażę wam właśnie sposób, jak odkryć, które drzwi są prawdziwe. Jedyny problem jest taki, że sprawdza się to jedynie w trzech ostatnich drzwiach. We wszystkich poprzednich musimy mieć akurat farta, ewentualnie moją radą jest to, żeby zawsze być sobie lekko z tyłu, bo wtedy jeśli ktoś nawet nie trafi, no to możemy sobie szybko skręcić w lewo, w prawo i wbiec w dobre drzwi. I teraz jak pewnie widzicie, każde drzwi mają takie trójkąty w dół, różowo-białe i jeśli chodzi o trzy ostatnie pary drzwi, no to te drzwi, które mają najmniejsze trójkąty, to są drzwi, przez które możemy przejść. Tak jak właśnie widzicie tutaj na ekranie. Jeśli chodzi o ostatnie drzwi, to ciekawostką jest to, że możemy już na początku meczu zobaczyć, które drzwi będą tymi właściwymi. I jeśli się przyjrzycie, to drzwi, które są prawdziwe, są troszkę węższe niż te drzwi, które są fejkowe, przez które nie możemy przejść. Więc tutaj już na początku meczu możecie wiedzieć właśnie, przez które drzwi macie skoczyć. I dodatkową ciekawostką jest to i taką radą dla was, że jeśli dajwujecie przy końcu, to nie róbcie tego tak jak wszyscy, że dajwujecie już na początku, tylko dajwujcie sobie dopiero w momencie, gdy już jesteście praktycznie przy ziemi. Wtedy dajecie sobie taki dopalacz i nie wpadacie na innych i przez to nie kotłujecie się gdzieś tam w środku ze wszystkimi i po prostu możecie sobie szybko, bez problemu dobiec do mety jako pierwsi, czy tam drudzy, czy tam ogólnie być w czołówce. I z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, że teraz za każdym razem będziecie tą mapę przechodzili bez problemu i spokojnie będziecie dochodzili do finału. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takiej serii z Fall Guysa. Oczywiście, tak jak zawsze, zachęcam do zostawienia suba z dzwonkiem, do łapki w górę. Nie przedłużam już. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Hej, cześć, pa.